Nie bój się, mała trzódko, gdyż spodobało się Ojcu waszemu dać wam królestwo. Jest to to piękne, pełen czułości słowo, które Bóg dzisiaj kieruje, bracia i siostry, do serc każdego z nas. Ojciec dzisiaj przemawia do nas, do swoich dzieci, nazywając no, nas tą małą trzódką, tą trzódką, którego Pan stworzył, wybrał, ukochał. I ta trzódka, o której Pan Bóg nieustannie walczy. Ty i ja jesteśmy tą trzódką, którego Pan nie zapomniał, ale trzódka, którego Pan chce mieć przy sobie. Przy sobie to znaczy tam, gdzie On panuje, w niebie, tam, gdzie jest życie wieczne. I ty i ja dzisiaj, bracia i siostry, jesteśmy zaproszeni, żebyśmy jako mała trzódka patrzyli na tą wielką miłość Bożą. Żebyśmy mogli żyć Bogiem, żebyśmy mogli kochać Boga, bo Bóg nas kocha. Żebyśmy mogli walczyć o tą relację z Bogiem, bo Bóg walczy o relację z nami. Żeby dzisiaj patrzeć na Boga, bo Bóg patrzy na ciebie i na mnie. Żebyś ty i ja słuchali Boga, bo Bóg słucha nas i widzi, że często cierpimy. Widzi, że często wybieramy życie, które nas rani, życie, które nas prowadzi do śmierci. Dlatego Pan Bóg nie jest w stanie po prostu tak zaakceptować ten fakt, że ty i ja, jako trzódka, ta mała trzódka, ukochana trzódka Boże, idzie ku zagładzie. I Pan Bóg nam daje słowo, które nas zaprasza do czujności, żebyś ty i ja nie przyzwyczaili się do tego życia ziemskiego, żebyś ty i ja nie zapomnieli o tym, że jest życie, do którego Pan Bóg nas zaprasza jako swoje dzieci, do życia wiecznego. Ale również, żebyś ty i ja nie zapomnieli o naszym nieprzyjacielu, o naszym wrogu, jakim jest diabeł. To jest, bracia i siostry, błąd, który często każdy z nas popełnia. Że, że często zapominamy, że diabeł istnieje. I diabeł to chce, żebyś ty i ja zapomnieli, że on istnieje. Bo kiedy zapominamy o tym, że mamy wroga, wtedy ten wróg największe, e, największe e, szkody nanosi na nas. Największe rany diabeł zadaje każdemu z nas, kiedy zapominamy, że on istnieje, że on jest naszym nieprzyjacielem, że on nienawidzi nas.
I kiedy zapominamy o tym, to często tracimy też y, tą orientację, y, dokąd iść, bo myślimy, że jest tylko jedna droga, y, droga radości, piękna droga, to życie, który, który nie przeminie, to życie, które y, sami musimy budować na, tej, na tym świecie, na tej ziemi. Ale Pan Bóg nas zaprasza do tego, żebyśmy się czuwali, żebyśmy nie dali się nabrać temu, który nas nienawidzi. Ale jak mamy czuwać? Mamy czuwać, słuchając głosu Boga i żyjąc, żyjąc Bogiem. I Chrystus y, mówi to przypowieść, że jeżeli gospodarz wiedziałby, o której porze ma przyjść złodziej, to czuwałby całą noc, żeby przeszkodzić temu złodziejowi okraść siebie. I tak samo nas wzywa do tej czujności, żebyś ty i ja czuwali, bo ten nieprzyjaciel, ten złodziej w każdym momencie może przyjść i okraść się z tego, co Pan Bóg ci dał. Z twojej tożsamości bycia dzieckiem Bożym, z tego, że jesteś chrześcijaninem, dzieckiem Bożym, z tego, co Pan Bóg ci dał w Kościele poprzez sakramenty, przebaczając się wiele razy grzechy, oddając siebie jako pokarm, po to, żebyś ty i ja przyjmowali Chrystusa z wiarą, nie przyzwyczajeniem, nie po prostu tak, bo tak y, wypada, że wszyscy tak robią. Nie, ale podchodzić dzisiaj do Chrystusa, zbliżając się do Niego, z tym świadomością, że ty i ja nie zasługujemy tego, żeby zbliżać się do Boga, żeby przyjmować Boga. Ale zbliżamy się i przyjmujemy Boga. Dlaczego? Bo On tego chce, żebyś ty i ja to robili. Żebyś ty i ja przyjęli życie w sobie. I żebyśmy mogli walczyć o to życie. Bo to, co mówi Ewangelię, tam, gdzie jest twój skarb, tam będzie również i twoje serce. I rodzi się dzisiaj pytanie, a jaki masz skarb dzisiaj? Czym jest dla ciebie tym skarbem, którego dbasz, którego o, polerujesz co chwilę, żeby ten blask się pojawił, którego podziwiasz dwadzieścia cztery godziny i myślisz, że ten skarb, którego umieściłeś w pośrodku swojego serca, że to rzeczywiście ci da y, życie. Czym jest tym skarbem, który zdobył miejsce Boga w twoim życiu? Co jest tym skarbem, który diabeł ci dał Okłamując, że ten skarb cię uratuje. Dzisiaj to jest pytanie, które, bracia i siostry, yy, trzeba zadać sobie i odpowiedzieć na to pytanie. Co dzisiaj zamieniło Boga w naszym życiu? Pieniądz? Kariera? Uznanie w oczach ludzi? Co jest tym dzisiaj, tym bożkiem, który zdobiło to miejsce Boże w twoim sercu? I, i Chrystus mówi, że tam, gdzie jest twój skarb, tam będzie i twoje serce. Dlatego jest bardzo ważne, żeby zobaczyć, czym jest skarbem twoim dzisiaj. Dzisiaj, żeby zobaczyć, gdzie jest, gdzie jest twoje serce. Gdzie się zgubiło twoje serce, oddalając się od Boga. To serce jest czymś pięknym miejscem, miejscem, gdzie Chrystus dokonuje wielkich cudów. To miejsce i serce jest tym miejscem w nas, gdzie zachowujemy wszystkie te bardzo czułe przeżycia w naszym życiu. I te dobre, i te złe. I bracia i siostry, można zamykać serce na dwa sposoby. Jeden sposób jest dobrym sposobem zamykania serca. Mianowicie, kiedy diabeł przychodzi swoją obrzydliwością, z tym, z tym o, y, trucizną, który chce prowadzić do naszego serca, do naszego życia, prowadza, również kusząc nas, żeby zgrzeszyć, no to wtedy możemy zamykać i musimy zamykać serce przed diabłem, nie słuchając go, nie rozmawiając z nim. I to jest dobry, dobry moment, kiedy trzeba zamykać serce, żeby nie puszczać diabła do serca. Dlaczego? Bo jeżeli jego puścimy do naszego serca, to od naszego wewnę- od z naszej wewnętrzności on zaczyna nas rozwalać. I później to zgnilizna, którą on wprowadza do naszego serca, to zgniliznę możemy zobaczyć na, na, wierzch- na naszym twarzy. Że od razu widać tą zgniliznę, którą często człowiek nosi w swoim sercu, na twarzy. Kiedy stajemy się nie do zniesienia, agresywny, smutny, to jest wszystko owoce tej zgnilizny, którą diabeł często wprowadza do naszych serc. I to jest ten moment, kiedy trzeba zamknąć to serce. Nie dopuszczając diabła do tego, gdzie jest miejsce dla Boga. Ale jest druga forma zamykania serca i to jest zła forma. Mianowicie, kiedy, kiedy zamykamy to serce przed Bogiem.
I zazwyczaj to robimy, kiedy przyjmujemy to, co diabeł nam wciska, czyli grzech, i mając grzech w swoim sercu, zazwyczaj wtedy zamykamy nasze serce. I wtedy to pozwala, że zaczynamy umierać od wewnątrz, a Pan Bóg nie jest w stanie dobić się do naszego serca, jeżeli nie otworzysz to serce. I to słowo nas dzisiaj zaprasza do tego, żebyśmy mieli to, ten dar rozróżniania, kiedy otwierać nasze serca, a kiedy zamykać. I to jest, bracia i siostry, dzisiaj konieczne dla każdego z nas. Bóg walczy o twoje życie. Ale czy ty chcesz walczyć również o swoje życie? To jest pytanie. A może dzisiaj poddawaj się w tej walce? Ale dobra nowina jest taka, że Pan Bóg nie poddał się o wal- walce o twoje życie. Wczoraj nad ranem wróciłem z młodymi, z którymi byliśmy w Rzymie na spotkanie z papieżem. Było nas prawie dziewięćdziesiąt osób, osiemdziesiąt osiem, jak dobrze pamiętam. Było to piękny wyjazd. Młodzi, którzy pojechali na spotkanie z papieżem, ale nie tylko z papieżem, ale pojechali na spotkanie z Bogiem. Pytając, zadając sobie pytanie: Panie, do czego mnie powołujesz? Co ja mam robić? I oni jechali tą, tym, pyta- tym pytaniem. Było coś pięknego, bracia i siostry, kiedy czuwaliśmy w nocy na Tor Vergata z papieżem, kiedy było wystawienie Najświętszego Sakramentu, było coś pięknego. Plac zawalony, ponad milion młodych. Chrystus na ołtarzu, papież, który był pogrążony w tej rozmowie z Chrystusem. Było coś wzruszającego, kiedy patrzyłem na papieża, który wyłączył się, patrzył na Chrystusa, modląc się za nas. I patrzyłem później na tych młodych, było rzesza młodych, różnych młodych, zranieni, osamotnieni. Młodzi, którzy, wiele młodych, których widziałem, którzy byli smutni, zabici wewnątrz, mieli w sobie śmierć, widać to było. I kiedy patrzyłem na nich, na czuwanie, niektórzy spali, niektórzy jedli, niektórzy bawili się, niektórzy muzykę słuchali, niektórzy płakali, klęcząc, patrząc na Chrystusa. I to było bardzo ciekawe doświadczenie, bo patrzyłem i widziałem różne serce. I swoje serce również zobaczyłem, że w jednym momencie zbul- zbulwersowałem się. Mówię, jak to jest możliwe? Papież klęczy, jest Pan Jezus, a im, się nie, im to nie obchodzi, nie są plecami skierowani do Pana Jezusa. I zobaczyłem, że tak, że łat, łatwo mi przychodzi sądzić. I to jest coś, co łatwo nam przychodzi, bracia i siostry. Patrząc na osobę z zewnątrz, od razu widać werdykt, jaki ta, ta osoba jest zła.
Ale później popatrzyłem na, na Pana Jezusa, który był wystawiony na Świętym Sakramencie i to było coś pięknego, kiedy zobaczyłem, że są różne osoby, ale Chrystus patrzy na tych wszystkich osób tak samo. Że patrzył na nas wszystkich tak samo, z taką samą miłością. I na tych, którzy klękali i płakali, i na tych, którzy byli plecami odwróceni, na tych, którzy płak- na tych, którzy spali, na wszystkich patrzył tak samo. I to jest dobra nowina dla nas, bracia i siostry, że Chrystus na ciebie i na mnie patrzy tak samo. Z taką samą miłością, z taką samą czułością, kochając cię takim, jakim jesteś. Nie kochając twoje grzechy, kochając ciebie jako tą małą trzódkę, którego chce prowadzić do siebie. I dzisiaj jest bardzo ważne, żebyś ty i ja otworzyli ten serce zamknięte, to serce zatwardziałe, tutaj na tej Eucharystii, otworzyć to serce przed Bogiem, żeby pojednać się z Bogiem, żeby pozwolić Bogu wejść do tych zakamarek, do tych największych czarnych dziur twojego serca i twojego życia, żeby Chrystus wszedł tam, żeby rozświetlić swoim blaskiem, światłem zmartwychwstania. Prośmy o tą łaskę, żebyśmy tą wiarę, żeby w naszym życiu ta wiara wzrastała. Ta wiara, o której mówi drugie czytanie, wielkość wiary Abrahama. Ta wiara, która prowadziła Abrahama do przodu. I dzięki temu Abraham stał ojcem wszystkich narodów, fundamentem naszej wiary. Prośmy o tą wiarę mocno, żebyśmy nie, nie słuchali głosu diabła, żebyśmy nie żyli logiką tego świata, ale żyli Bogiem. Dziwisz się, że ten świat jest okrutny? Będzie okrutny, dopóki ty i ja nie będziemy chcieli się nawracać. Dopóki ty i ja nie będziemy walczyć o naszą wiarę i o naszą relację, no to ten świat będzie taki, jaki jest. Ale ty i ja dzięki naszemu nawróceniu możemy wprowadzić ten blask miłości Boga w tym świecie, żeby Bóg mógł zniszczyć ciemność każdego z nas.